Pismo. Magazyn opinii.
Zuzanna Kowalczyk. À propos sekstechu. Czyta Magda Karel. Na sutki i usta nakłada się galaretkę z dodatkiem groszku. Dzięki temu są śliskie, ale nie lepkie. Na nogi zakłada się skórzane kapcie, noszone wcześniej na nieumytych stopach. Syntetyczne ciało pokrywa się ziołowym talkiem, a odbytnicę aromatyzuje bulionem grzybowym. Dzięki takim zabiegom sekslalki mają przypominać człowieka również zapachem. I wbrew pozorom nie jest to bardzo rzadka fantazja. Według wyliczeń strony z recenzjami gadżetów erotycznych badbible.com seks robota ma już prawie co dziesiąty Amerykanin i co 16. Amerykanka. Tym erotycznym, a nawet miłosnym relacjom ludzi i maszyn przygląda się w swojej najnowszej książce Deus Sex Machina, czy roboty nas pokochają, Ewa Stusińska, autorka reportażu Miła Robótka, Polskie świerszczyki, harlekiny i porno z satelity. To wciągająca próba zrozumienia, w jaki sposób technologie imitujące człowieka zmieniają naszą seksualność oraz związki na przykładzie konkretnych ludzkich historii. Podobnego zadania, choć w szerszym ujęciu, podjęła się Kate Devlin, irlandzka informatyczka specjalizująca się w temacie sztucznej inteligencji oraz interakcji ludzi i robotów. W książce Seks roboty o pożądaniu, nauce i sztucznej inteligencji przygląda się ona zarówno przeszłości, teraźniejszości, jak i potencjalnej przyszłości seks robotyki, szukając odpowiedzi na pytanie, w którą stronę zmierza nasz gatunek i jaką w tym rolę odgrywa splecenie seksualności z możliwościami AI i innych cyberwynalazków. Bo przecież seks lalki to zaledwie krótki rozdział w dużo bardziej złożonej opowieści o tym, jak technologie poszerzają pole współczesnej seksualności. Łatwo dostępna pornografia, sekskamerki, seksczaty, seks-VR, seksaplikacje, rosnący w zawrotnym tempie rynek gadżetów erotycznych. Rewolucja cyfrowa nie tylko nie omija seksualności, ale niekiedy wręcz zdaje się na niej ogniskować. Właśnie tym różnorakim zmianom, uzupełnionym o wątek rosnącej w siłę swobody erotycznej ekspresji, przygląda się na przykładzie życia łóżkowego par i singli w Kalifornii amerykańska dziennikarka Emily Witt w książce Seks przyszłości. Nowa wolna miłość.
Jako bardziej naukowy suplement do jej narracji polecam podcast badacza Kinsey Institute, doktora Justina Lehmillera, The Sex and Psychology Podcast. A z naszego podwórka, bez zmian, przywoływany już przeze mnie nieraz podcast Marty Niedźwieckiej o zmierzchu. Oba doskonale chwytają ducha współczesności. Uzupełnienie perspektywy o wiedzę naukową, również na temat naszej psychiki i kulturowych uwikłań, jest szczególnie istotne w świecie, w którym dzięki technologiom poszerza się nie tylko spektrum sposobów na realizowanie swojej seksualności, lecz także liczba potencjalnych zagrożeń. O tym drugim aspekcie opowiada w swojej książce Gdy porno przestaje być sexy, pornografia oczami psychoterapeuty, psycholog kliniczny i psychoterapeuta Mateusz Gola, zwracając uwagę na rosnące ryzyko uzależnień seksualnych i kompulsji. Przedstawia on perspektywę pacjenta, psychoterapeuty i naukowca. Równie interesująca jest jednak także perspektywa tych, którzy tworzą porno od zaplecza. Ciekawym przykładem takiej opowieści jest film dokumentalny Rocco, opowiadający o odchodzącej na aktorską emeryturę gwieździe kina porno Rocco Siffredim. To zadziwiająco szczery i zaangażowany artystycznie głos, mówiący o tym, jak to jest zarabiać na życie swoim ciałem w najbardziej wrażliwym wydaniu. Kobiecą perspektywę dogłębnie i ciekawie, a przy okazji barwnie i zachwycająco literacko, przedstawia powieść Małgorzaty Żarów Zaklinanie węży w gorące wieczory. Mamy tu pracę na sekskamerkach, amatorskie porno, surrealizm, samotność, kamp, feminizm, katastrofę klimatyczną i przede wszystkim świetną literaturę, która zmusza do spojrzenia na wikłanie ciała w pracę seksualną od wielu nieoczywistych stron. W prozie Żarów najważniejsze są spojrzenia. To, kto na kogo patrzy i kto kogo tym samym uprzedmiotawia lub znajduje źródło upodmiotowienia. To doskonała książka nie tylko na gorące wieczory. Gwarantuję, że sprawdzi się również w styczniu. Felieton ukazał się w 85. numerze miesięcznika Pismo Magazyn Opinii. Czytała Magda Karel.
Dziękuję, że słuchasz mojego tekstu. Więcej reportaży, inspirujących esejów i opowiadań znajdziesz w serwisie magazynpismo.pl i w aplikacji Audioteka. Dołącz do społeczności Pisma i zaprenumeruj lub zasubskrybuj nasz magazyn. Miłego słuchania. Zuzanna Kowalczyk.
Czytaj i słuchaj innych materiałów autorki tego tekstu na stronie magazynpismo.pl. Materiał zrealizowany we współpracy z Audioteką.